Dziś przepyszny i jakże szybki sernik mangowy. Zapraszam. Galaretkę mango rozpuść w niecałej szklance wody i poczekaj, aby przestygła i zaczęła tężeć. Herbatniki pokrusz. Możesz zrobić to w malakserze albo tak jak ja ręką. Tych herbatników daję na oko, bo to wszystko zależy od tego, jaki gruby lubisz mieć spód. Więc jeżeli nie lubisz spodu, to w ogóle możesz pominąć herbatniki. Jeżeli lubisz grubszy, jak najbardziej możesz dać więcej albo mniej. Wszystko zależy tak naprawdę od tego, co Ty lubisz. Do takich pokruszonych herbatników dodaj 50 gramów roztopionego masła, ale jeżeli masz tych herbatników więcej, aby zrobić grubszy spód, masła musisz również dać odpowiednio więcej. I takie przesyp do foremki. Ugnieć. I teraz ja do tej samej miski bez ceregieli wsypuję twaróg sernikowy z wiaderka. Nawet sobie tą samą łyżką go tu wsypię. I z tym twarogiem, z ilością tego twarogu tak samo postępuj jak z herbatnikami. Chcesz więcej, daj więcej, chcesz mniej, daj mniej. Ja dam niecałe wiaderko. Do tego wlatuje mango. I do tego galaretkę mango, którą zrobiłam w niecałej szklance wody. Ona już jest taka tężejąca. Jeżeli nie masz pewności, że Ci to stężeje, możesz się wspomóc żelatyną. I teraz to umiksuj. To już pachnie niesamowicie, a ten kolor. I tą serową, mangową masę wlej na herbatniki. Tutaj już cukru nie dodawałam, ale pamiętaj, że mango jest słodkie. I teraz to wystarczy włożyć do lodówki, do stężenia. Ciasto siedziało w lodówce całą noc i oczywiście, że już zaczęliśmy go zjadać. Ja go przyozdobiłam suszoną żurawiną, ale możesz go przyozdobić kawałkami mango albo bitą śmietaną, czym tam lubisz. Ważne, żebyś wykorzystała ten przepis i zrobiła według własnego uznania, a każdy ma inne względy estetyczne, więc o tym nie będę dyskutować.